Groch z kapustą?
What the fuck?
Dzisiaj to będziemy jeść? Co to jest?
No.
Jak to się robi? Marchew z grochem. Nie, groch z kapustą. Co rzeczywiście to ten?
No groch z kapustą.
Kapusta z grochem. Smacznego dla wszystkich, którzy jedzą. Dzisiaj będziemy gotować groch z kapustą.
Smacznego, no dzisiaj groch z kapustą robimy. Jest to świąteczna seria, gdzie gotujemy bez przepisu. Mamy tylko podaną listę składników i musimy wymyślić, jak dane robić.
Jest mi smutno, bo jest to ostatni odcinek tej serii.
Dlaczego? Bo to jest szkoda, ale będą jeszcze w tym roku. Będzie test win i piccolo na Sylwestra.
I prawdopodobnie jeszcze inne odcinki, które mam nagrane wcześniej.
Może.
Nie mam kalendarza, nie wiem, jak to wygląda, ale daily się kończy.
Może.
Fajna przygoda.
Coś się kończy, coś zaczyna. Mikołaj opuszczać dom będzie, jak spełniliście warunki, które są w tej serii, żeby go wygrać.
Tak, w pierwszym odcinku wytłumaczyliśmy, jak można go wygrać, więc sprawdźcie. Areczku, potrzebuję dzisiaj do kapusty z grochem, potrzebuję groch łuskany suchy.
Pod co potrzebujesz? To chyba mało przepisów do... Dobra, to ja myślę, że to trzeba ugotować.
Czy na tym się kurwa klękało kiedyś? Po co ludzie na tym klękali?
Pokaż, mogę?
Chciałbyś klęknąć na tym?
No spróbuję.
To boli niby?
Pokaż.
Nie boli.
Nie boli.
Kapusta kiszona. Znowu to śmierdzące gówno.
No to mamy, będzie śmierdzieć. Kuf.
Ej, to Aro zrobił!
To nie jest Aro, to jest like, to jest Auchan.
To nie jest Aro?
Pokaż, cebula, olej, sól, pieprz, sól, pieprz, kminek.
Cebula, olej, sól, pieprz, angielskie, liść laurowy. Sypie się wszystko.
Co jeszcze? Olej. No i co?
Dobrze. W mojej opinii to jest dokładnie to samo, co było z bigosem, więc dawaj garnek.
Sól, pieprz. A nie trzeba cebuli usmażyć na tym?
Nie, dawaj garnek.
A nie trzeba najpierw ugotować grochu?
Daj mi garnek.
A to się razem ugotuje, no w sumie tak.
No tak, no stary.
No tak, no kurwa, trzymaj. Czy my to ułatwiamy jakby sobie zadanie tego wszystkiego.
Co tam w środku jest? No proste, że tak.
Fajny ten, snapback.
Czapka Mikołaja, co ma duże jaja, no. Łapię za długopis.
Pa, tu jest nawet, zobacz, tu jest idealnie dziurka, żebyś mógł...
Łapać, przesuwać.
Cool.
O! Ja bym wsypał ten groch. Marta Groch, to jest ta, Murcic.
Dobra. Tak.
No, tak ma nazwisko.
Marta Groch.
Nazwisko.
Pozdrawiamy Martę Groch.
Ile grochu?
Syp, wody do tego dodaj.
Dobrze, spoko, tyle starczy, bo to mała porcja.
Tak. A wiesz jak to... Nie no stary, to tak pierdoczy ten groch zawsze.
No to idealnie.
W domu jak to mama czy tata gotują na święta. Jak to pierdoczy. No to jest po prostu szok.
No to stary,
Co dodajesz? Kapusty?
kapustki trzeba dodać tutaj, pysznej.
Nie, pół na pół, bo to groch z kapustą, więc kapusta z grochem.
No to jest... Masz mieszadełko?
Nie no, jeżeli kapusta z grochem...
Masz jakieś mieszadełko, bo ty zawsze sobie mieszasz jakąś fajną rzeczą, a ja muszę rękami, mam brudne łapy potem.
Proszę, to dla ciebie. Można się tu przejrzeć?
Bo będziesz gruby, jak tam będziesz patrzył, nie patrz takim wzrokiem.
Nie widać nic. Woo! I tak jestem już, więc za późno.
Nie jesteś. Słuchaj, jeżeli jesteś gruby, to taki jesteś, kurwa.
Dobra, to się będzie gotować. Piękny?
I nie ma w tym najmniejszego problemu.
Tak. Gruby? Oczywiście, że tak.
Oczywiście, jeżeli dbasz o siebie.
Nie ma. Jeżeli to jest w ramach zdrowotności jeszcze. Jak to kminek? To nie jest jakieś trujące takie? Kminek, to kminisz coś, kurwa, ty?
Nie dawaj tego, to jest niedobre. Nie chcę tego.
Pachnie jak sucharki.
Zjedz to, nie zjesz tego.
Spowąchaj. Pachnie jak sucharki.
To jest obrzydliwe. Kminek, nie, nie zgadzam się, nie daję tego.
Pachnie jak sucharki jakieś.
Jest obrzydliwe, kurwa gówno. Kminek do śmieci. Nie, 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 kurwa, nie sypuj tego. Debilu!
No kurwa, oddaj to.
Nie wsypuj kminku.
Czemu jest w przepisie, to korzystaj, kurwa.
Bo to jest niedobre. To jest dodatkowa...
Co, może to część zapasowa?
To jest część zapasowa, tego nie trzeba. To się daje, jeżeli...
Czemu robaki chodzą po stole?
No bo tu taki syf jest.
To są suszone robaki?
Tak.
Ten kminek?
Wolałbym dać suszone robaki niż kminek.
Kurwa, dodam tego, tam będziesz nie widział.
Suszone robaki bym wolał dać. Nie dawaj.
No dobra, ale liść laurowy dodaj.
Liść laurowy też jest rozjebany, ale może być. Oleju trzeba dodać na przykład.
Zajebać liścia?
Weź ziołko, dodaj angielskie.
Czy to jest ta cebula?
Hello?
Czy to jest cebula, którą ty powiedziałeś, że mnie zrobisz, bo jest skiśnięta i że się wyrzucił?
Ja tu też poprzyprawiam. No tak, bo jest skiśnięta.
I dałeś mi taką.
No.
Po co do kapusty z grochem cebula? To nie jest groch z kapustą i cebulą i przyprawami, to jest groch z kapustą.
Pieprzu.
Czemu tam takie rzeczy się dodaje, powiedz mi?
Soli. Nie wiem.
Jeżeli jest to groch z kapustą, a nie z dodatkami.
No bo ta cebula właśnie... Po co ta cebula? Dla smaku. Wszędzie jest cebula i wszędzie ją trzeba smażyć. Nie smaż jej. Nie smaż tego.
No właśnie nie smaży, pojebało cię, gdzie to będę smażył, człowieku?
Dodaj do środka.
No tak!
Bo za dużo tu smażenia już jest w tych odcinkach.
Podoba mi się, że jak ty robisz coś, to tak ładnie, a ja muszę to robić.
Dlaczego?
Nie wiem, bo ja nie każesz mi nie smażyć na przykład cebuli.
Przecież rób co chcesz, to jest twoje Eldorado.
No wiem, <laughs> tak mam smażyć cebulę, tak szczerze. Mogę dać skorupki?
Dodaje się skorupki do jajek, żeby kolorowe były.
Skorupki do jajek, żeby kolorowe były?
Tak, do Cotton Wordów w gacie se wsadzasz. Kolorowe jajka są wtedy.
Pisanki na Wielkanoc.
Kurwa, ja przez to daily już psychę tracę, kurwa.
Jakie daily, 3 dni nagrywamy.
No właśnie, i to już jest przesada.
Stary, ekipa tak wytrzymała rok, a my tylko 3 dni na razie napierdalamy i jakoś ledwo żyjemy.
No i co mnie to interesuje?
No właśnie, co mnie to interesuje?
<laughs> No właśnie.
<laughs> Ich sprawa.
To oni nagrywali, nie my.
Ale zobacz, ile rzeczy z tego można zyskać, na przykład, nie wiem.
No co można zyskać?
Fajne domy.
No i co? Też mam fajny dom.
Na przykład fajne samochody.
Ja nie mam prawa jazdy.
Ale spłaczę, ja p***dolę, jebana cebula, no.
A pies by płakał, nie róbmy tego, ale ciekawe, czy by płakał.
Pies by płakał.
No po cebuli. Ja widziałem filmy z kotami, że kot siedzi na blacie, debil, <laughs> i wącha cebulę i płacze kot, płacze.
Że takie głupie pomysły ci do głowy przychodzą. <laughs> I cebulę. To stąd te memy takie! To stąd te memy takie z kotem płaczącym.
I płacze kot. Ale piesko nie będziemy płakać. Nie będziemy płakać, tylko
Jezus, płacz od tej cebuli.
Poka oko.
Jednym okiem płaczę, widzisz?
No <laughs> jak to?
To jest suche, to nie.
Drugie masz nienawilżone.
No.
Ale siedzi tam pies drugi.
Bo uznałem, że skoro i tak tu przyjeżdżam na 3 dni do ciebie, to nie będę psy zostawiał same w domu, bo biedne by cały dzień siedziały same, a ja bym tylko na wieczór wracał.
No. No tak. No gdzie no 3 dni pis? A tu jest pies.
Ja bym tylko na wieczór wracał, więc uznałem, że wezmę je do ciebie po prostu, no i będą się bawić, tutaj patrzeć, coś podjedzą. To jest jak wyjazd na wieś z mamą.
Piesek, piesek.
One się pytają, kiedy idziemy do domu, ja mówię, że jak dopiję kawę.
Też jak widzicie takie słodkie zwierzątko jakieś, to macie ochotę tak... Kurwa. Mam ochotę go tak zgnieść aż.
Dobra, to jeszcze sól jeszcze nie daliśmy.
Dałem już nie! Dałem dużo.
<laughs> Jak się wydarł? No już nie!
<laughs> Bo to trzeba reagować szybko, to są zioła.
To coś dawałeś czy nie? Dałeś już czy nie? Czyli wszystko już mamy.
No, dawaj. Tak, teraz trzeba zalać wodą.
Mega prosty przepis.
<laughs> Kurwa, jak ja to powiedziałem, zalać wodą, kurwa.
No, po śląsku.
Wstałeś już, chłopie?
<laughs> Marchew z groszkiem.
Ho, ho, ho! A wiecie, co on tu ma? Zobaczymy. Dobra, wodą, no. No i też do wyparowania, nie tak dużo. Za dużo.
Marchew z groszkiem, groch z kapustą, czy co to było, nie pamiętam.
Kapusta z grochem, to będzie tak pierdoczyć, tak będzie pierdoczyć to.
No dobrze, to w twoim domu robimy. 9, żeby szybciej było.
No, no.
Czemu ludzie na przykład pieką wszystko na 5 albo na 4, zamiast na 9, żeby szybko się zrobiło i tyle, no co się przejmujecie.
No właśnie.
O, zaświeć, bo nie idzie.
Pa. Disco, disco, party, party.
A jest disco i party, disco, disco.
Dobra, wracamy, jak będzie gotowe. A zamieszaj tym jeszcze.
Dobra, zaryzykujmy, kurwa.
No widelcem, nożem. A można to pić przez to później i tak sobie do butelki wlać i wylać tą wodę?
Można kapustę pić.
Dobra, mieszu, mieszu. No i się będzie robić kapusta z grochem. Naszym zdaniem tak wygląda ten przepis.
Followujcie przepis, bo to można, wiesz, wykorzystać potem. Tu człowiek się bawi, niby śmiesznie jest, ale się można nauczyć czegoś.
A później właśnie, może będzie dobrze.
Uczcie się na błędach na przykład naszych, nie swoich.
Na przykład możecie się na nas uczyć. Dobra, pa, będzie wejście i wyjście.
No.
Łup, siup! Yeah, pierdziela, zaparowało.
2020.
Ej, ruszajcie widzowie jak na telefonie, jak oglądacie to na telefonie, ruszajcie za mną telefonem od teraz. Zobaczcie, jaki fajny efekt będzie. Łup, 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 łup. Fajnie?
Panie i panowie, to jak wygląda nasza potrawa.
No tam jeszcze mogłaby się pogotować trochę, ale kto ma tyle czasu?
Jeszcze kurwa z 30 godzin.
Przecież to już 2 godziny tu leży.
To jest kukurydza.
Wow! To jest kukurydza, a nie groch.
No, wiesz, jest taka kukurydza.
Już jak potem się mega pierdzi. Potem się mega pierdzi.
A wiesz co było fajne? To tak śmierdziało, że mogłem tu walić ile chciałem i tak myślałem, że to się tą tym.
No.
Ty tutaj wchodzisz i mówisz, ale to śmierdzi. Ja mówię, kurwa, wydało się, a ty mówisz, no bo tu się gotuje. A ty mówisz, a okej.
Tak pierdoczy.
Dobra, wiesz co? Weźmiemy tyle, że nie weźmiemy tego całego.
Nie wiem. Tylko trochę, nie? Odwodnij to, kurwa. Odwołaj te słowa.
Ja się zaraz odwodnię, kurwa, tutaj.
O.
Zaciągnij się tym. Czujesz, jak to kurwi?
Oho!
Panie i panowie, zanim przystąpimy do konsumpcji tego jakże pięknego...
Tak, słucham. No, to co byś chciał zrobić? Ja bym chciał w ogóle powiedzieć coś. Mogę jakby przekazać głos sobie samemu, bo jest to ostatni odcinek tej serii świątecznej.
No właśnie, chciałem też coś powiedzieć, ale możesz pierwszy.
Jutro są święta wigilijne, zbieramy się w domu wszyscy, nie.
A nie dzisiaj? A nie dzisiaj?
I wszyscy się zbieramy i składamy sobie życzenia, więc składamy wam życzenia. Wszystkiego najlepszego.
Tak, ja chciałem powiedzieć, że w ogóle jestem w szoku, że udało nam się poprowadzić daily przez ten czas, który zaplanowaliśmy sobie.
Udało się, 12 dni i...
Nie spodziewałem się, że się uda, że wyrobimy, że w ogóle nagraliśmy to w 3 dni.
Nie no, co ty.
Praktycznie troszeczkę tak.
Było zapierdania, był pot, łzy, jedzenie.
No praktycznie całe dnie, 3 nagrywania tak regularnie cały czas, że od rana do wieczora po prostu do domu tylko wracałem, żeby spać. Ale cieszę się, bardzo fajnie, że nagraliśmy to.
Też się cieszę.
Jeszcze notabene wracałem do domu, żeby nagrać tą kurwa Śpimy, które też nagrywamy, więc jeżeli jeszcze nie followujecie Śpimy, posłuchajcie Śpimy.
Dziękuję ci. Śledzik. No. To wejdźcie sobie, posłuchajcie głupot, jak gadamy.
Jest to safe place dla internetu, gdzie przed snem możesz sobie puścić coś i my przez godzinę gadamy o głupotach i wtedy nie myślisz sobie o głupotach, które mogą być w głowie podczas snu, przed snem.
Głupoty jakieś. Na przykład.
Ponadto mamy kanał Oglądamy, który też możecie wbijać, gdzie oglądamy głupoty.
Gdzie oglądamy głupoty sobie jakieś?
3 kanały, piękny rok.
No i co? Fajny.
Życzę wam, żebyście się nie zmieniali w tym następnym roku. My powinniśmy się zmienić, bo jesteśmy zjebani.
O, to jest <laughs> powiedziane bardzo dobrze. No.
Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego, żyjcie dobrze sobie, zdrowia, bo to najważniejsze. I zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy, jak to mówią, i alkoholu. Mikołaj był do wygrania, jak chcecie taki prezent na święta, to ostatni raz, nie no, jeszcze będzie wisieć.
Już ostatni raz wisi. Zaraz na pętli. Zaraz.
Dobra, mogę co nałożyć?
Tak, to zjedzmy to w końcu. Zakończmy tą szopkę.
Ale trochę, nie będę przesadzał. Tobie też nałożyć trochę?
Kurwa.
To wygląda jak sałatka jakaś w ogóle. No.
Kukurydzą, nie?
Sałatka z kukurydzą, no dobra.
Spróbujmy.
Pokaż.
Ktoś to lubi jeść, to jest kurwa możliwe.
Jak kapusta z grochem, czyli okropnie. Nie lubię kapusty z grochem, no to śmierdzi.
Ale ugotowała się kapusta. Jest lepsza niż w tym bigosie.
No, wszystkiego najlepszego.
Do niezobaczenia jutro o 18:00.